Medalion Slytherina! Kurwa, Horcruxy zbieramy w tej grze. No, co tam? Czekaj, muszę jedną rzecz tylko skonfigurować. Gdzie ty, kurwa, poszedłeś?
Find me.
O, mam stary... Nie wiem, co to jest.
Kurwa, bo ci nie znaleźć od razu.
A to jest książka jakaś. Z jakąś kłódką? Gdzie ty, kurwa, się... <laughs> A to nie ty, to... To jesteś ty, kurwa?
Tak, kurwa, to jestem ja.
<laughs>
Mówiłem, że repo to dobry wybór będzie.
O, kurwa, tak. A, czekaj. O ja pierdolę. Dobra. E...
Poczekaj.
Ej, a tobie też się tak rozmazuje ogólnie gra? W sensie to u ciebie też jest tak...
Ale to powinno tak być, to właśnie tak ma wyglądać.
Trochę dziwnie, szczerze mówiąc, ale okej. A więcej energii by się przydało mieć. Ej, a jak... Ej, jak teraz wyglądam?
Czekaj. <laughs> Jaki pyrdek, kurwa.
To, no to ty też tak wyglądałeś. To jest...
Ale ja jestem jeszcze ni- niższy, ja jestem jeszcze niższy. <laughs> Ja wierzę, kurwa. O! Bierzemy.
Co to kurwa jest?
Nie wiem, chyba whisky. Albo Negroni. Nie, Negroni, Negroni.
Ja pierdolę, co za zjeb. To, to mi wygląda na...
Czekaj.
Przecież jak to jest zielony, to trzeba dać do zielonego, ty pacanie jeden.
Nie, kurwa, my musimy kasę zbierać, chuju. Nie! Nie!
Wywar żywej śmierci, stary. O patrz, coś się dzieje. O kurwa.
Co ty zrobiłeś?
Ehm, em, em, em. Nasz zaczarowany kubek wybuchł w tym, tej zielonej mazi. No i rozjebałeś znowu.
Nie. Chuj, dobra, i tak nie jest tak źle. Lecim.
Ale gdzie ty?
O kurwa, musimy iść dalej. Na tym polega ta gra.
O, mam... Mam puchar Helgi Hufflepuff.
Ale kurwa pomysł.
Zobacz, puchar, puchar Helgi Hufflepuff. No przecież cię widzę, pedale. Widziałem cię, jak się chowasz. Spójrz, kurwa, Horcruxa znalazłem.
No shit, Sherlock. Co?
Horcruxa znalazłem.
Ej, weź otwórz tą skrzynię, bo ja teraz wyjść nie mogę.
<laughs>
Kurwa, otwieraj tą skrzynię.
No wyłaź.
A czekaj, bo coś w niej było. Przytrzymaj, przytrzymaj.
Spójrz, puchar Hel... Spójrz. Medalion Slytherina! Kurwa, Horcruxy zbieramy w tej grze.
<laughs>
Będzie trzeba je potem zniszczyć, żeby zniszczyć czarnego pana.
Kurwa, nie, dobra, idę dalej.
Stary, nawiązania do Harry'ego Pottera będą e, poza kontrolą, kurwa.
Kurwa, obrazy.
Dziś, dzisiaj, bo ja ogólnie...
Ty, co to jest? O kurwa.
To mi wygląda na eliksir miłosny.
No chyba...
Dobra, stary, trzeba... A kurwa, kolejny...
Czekaj.
Kolejny kociołek.
Czekaj. O kurwa.
Lamp... Lampka nocna. O, patrz! E... Kurwa, co to jest? To jest... E... Te, gdzie ty się podziałeś? Widzę cię. Nie, u...
No shit, Sherlock.
Nie ukrywaj się, kurwa, przede mną, tylko grajmy w to.
Czekaj.
My musimy cały czas zbierać kasę? Na tym to polega? Mamy dziesięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć dolarów. Czy powinienem powiedzieć gala? Uuu, a ty co? O kurwa, ale jebło.
O kurwa, magiczny wywar? Czy ja... Co ty robisz? Kurwa, co ty robisz?
<laughs> Nie mam.
Co ty robisz?
Na fizyk ganie cię, kurwa, trzymam.
Ej, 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 ej.
Ktoś, ktoś źle... Ktoś źle napisał Ron. Czyli Ron tu był.
Kurwa!
O. A to jest Puchar Domów.
Pierdalaj tutaj ten puchar, a nie...
Puchar dom, Puchar Domów Hogwartu.
Kurwa!
<laughs> O nie. Oberwałeś, oberwałeś na...
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Wypierdalaj.
No ty, no ty kurwa, ty szmaciarzu jebany.
Ja nawet nie wiedziałem!
Nie.
Ja nawet nie wiedziałem!
Nie.
Przepraszam, dobra, chodźmy dalej. Ja nawet nie wiedziałem! Ja nawet nie wiedziałem, że tak można, kurwa!
<laughs>
Chodź, jak to zrobić, jesteś gejem.
Sam jesteś gejem, kurwa, pedałku jebany. O, o, o.
<laughs>
Szmato!
Nie drzyj mordy, bo zaraz nas Voldemort namierzy. Mówiłem ci, że musimy zniszczyć Horcruxy.
Idziemy dalej, a nie.
Ile mamy Horcruxów?
Dalej, musimy znaleźć przejście. Chuj wie. E, czekaj, hajsu?
Mamy tym... No kurwa, debilu jebany, no!
To nie było specjalnie. Ile hajsu mamy? dziesięć koła.
Ile Horcruxów? Mamy generalnie...
Chuj wie.
Mam, mamy, mamy dwa Horcruxy. Eee, Puchar Helgi Hufflepuff i medalion Slytherina.
Czekaj, co my dalej mamy zrobić? Tutaj są
It's the headmaster. O kurwa, ktoś os oskarża Dumbledora o zbrodnię przeciwko szkole.
zbrodnie przeciwko Republice od razu.
Jakiej kurwa republice?
Pierdolę. Republika Galaktyczna. Wcale nie siedzisz w wojnach klonów od piętnastu lat.
Te, kurwa, nie skacz do ojca. O, to Cedric.
Nie ucz dzieci ojca robić.
<laughs> A to wygląda jak Dumbledore z Tiarą Przydziału.
Kurwa, musimy przejście znaleźć, bo jak przejście, przejścia tu nie ma.
To wygląda jak Quirrell, ale jakby się zestarzał. A ten...
Czekaj, bo podejścia nie ma.
O, to będzie Albus. Będzie sobie... To będzie Snape. Kurwa, ty. A ten Cedric nie ma przypadkiem w ręku różdżki? Przecież on ma w ręce różdżkę, kurwa. Mówiłem, że jesteśmy w magicznym świecie, kurwa. Tym. Gdzie ty się podziewasz, panie? Przecież cię widzę. A to nie ty. E, Six, kurwa, gdzie ty się... Six? Czemu mam loading, kurwa? Aha.
Czekaj, kolorek sobie zmień, kolorek sobie zmień.
O, tu jest kolor. O, dobra.
Ja mam niebieski.
O nie, kurwa.
Nie no. Black? Nie. Nie. Nie jestem czarny, tobie się czarny nada idealnie.
Pierdalaj, szmato.
Komplement to był.
Aha.
Hmm, komplement był to! Czarną kurwą jesteś!
Aha. Wiesz, że ja to...
Żarcik, bo... Bro, bro, nie znasz się na żartach. O kurwa, ty inna mapa.
Jesteś... Jesteś zwykłą szma... Jesteś zwykłą toksyczną szmatą. Jesteś cztery jeden i się szmacisz i wyglądasz jak żygi, kurwa.
Coś ty zrobił. Coś ty zrobił.
Mi z klikiem quitowałem grę.
Hogwarts, tu jesteśmy w Hogwarcie znowu.
Boże. Kurwa. Czekaj, czekaj.
Wiesz, co trzeba zrobić.
Czekaj.
Musimy znaleźć wszystkie Horcruxy i je zniszczyć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Wiesz, co musimy zrobić. Musimy znaleźć wszystkie Horcruxy i je zniszczyć.
Parę przejść. A nie, nie mamy tu paru przejść, bo teraz tutaj drzwi nie ma. Na przodzie musimy iść tu.
Dobra, mam... Kurw. O, maska z... Ma... A to jest goblin, kurwa. To jest...
Nie, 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 nie ruszaj tego, ja to zrobię.
To jest łeb goblina, kurwa, wypierd... Jezus Maria! Uważaj! Tam, y, to jest, to jest woźny Filch! To jest woźny Filch! O kurwa, umarłem. Ej, Six, słyszysz mnie?
To jest. Kurwa, odwróć mi go.
Ja pierdolę, jak on to czyta.
To jest.
Słyszysz mnie, Six?
Czekaj, próbuję cię odrodzić.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Słyszałeś, jak ten, ten czytał e, czat? Jak A I czytało czat?
Nie.
Nie, to słabo. Dobra, zaczynamy od
Nie jest tak.